Cześć, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Radosław Rygielski. Pamiętajcie proszę, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Dzisiaj zaczniemy od rynku ropy, później bitcoin, dolar do złotówki. Również zadamy sobie ważne pytanie, co dalej ze stopami procentowymi oraz czy Europę czeka głód, bo niedługo może być naprawdę spory problem z dostępnością niektórych produktów, bądź nawet z ich cenami. Dlaczego? O tym zaraz powiem. Po pierwsze, rynek ropy zgodnie z piątkową analizą czekamy na powrót ceny, której w okolice 102, a nawet może i w okolice 94, w oparciu o lokalną strefę, która tutaj właśnie ją w tym momencie widzicie, bo ją tutaj oznaczam kursorem, czyli strefę do poziomu 110 dolarów. Od tej strefy możliwe, że cena ropy jeszcze delikatnie nam spadnie w kierunku 102, a 94. Bitcoin, jak możecie zauważyć, wybija nam tutaj już tendencję, czyli pierwsze sygnały na długoterminowy trend wzrostowy są, czyli na dłuższy termin już pierwsze sygnały są, ale jeszcze lokalnie, czyli w krótszym terminie, szybciej, w skali kilku dni, cena może jeszcze delikatnie wrócić tutaj do zakresu 39 250 czy 40 255, czyli też oznaczmy sobie te poziomy jako taki lokalny ruch, który może odbyć się w skali kilku dni, tak? A w skali miesięcy już mamy potwierdzone to, że prawdopodobne jest, że cena będzie dalej wzrastać. Tak? Czyli w najbliższych dniach możliwa będzie jeszcze korekta, do której okolic 40 500, 39 200, tak? Stąd tutaj też oznaczyłem to strzałką jako możliwy ruch spadkowy, a następnie po osiągnięciu tych poziomów w długim terminie czekamy tutaj na okolice już nawet 45 tysięcy. Dolar do złotówki. Dolar do złotówki. Zobaczcie proszę, że cena wybiła tendencję, którą kiedyś oznaczaliśmy. Rozpoczął się lokalnie ruch wzrostowy i następny przystanek dla ceny w najbliższym tygodniu, bo już zaraz zostaną uruchomione rynki, będzie to 4,33 dla naszej złotówki. Spójrzmy też proszę na inflację, na stopy procentowe, które wróciły do poziomu, której sprzed właśnie 14 roku, 12-14 rok. Jak patrzę na aktualne sytuacje i na to, jak wygląda gospodarka i też jakie medialne są wykorzystywane zabiegi, aby ludźmi sterować, czy im też podawać informacje, to osobiście uważam, że powrót do poziomów, które tutaj załóżmy były w roku 10, 12, czyli 4,75, 6,25, jeżeli chodzi o wartość stopy procentowej, jest niestety przed nami. W tym momencie mamy 3,50, 4,3, a 4,75, 6,25, 3,25 myślę, że jak najbardziej jest do osiągnięcia w, no oczywiście, że niestety tym roku.
Zobaczmy, co się dzieje z ceną pszenicy. Pszenica, kukurydza. Dlaczego o tym mówię? Spójrzcie proszę na stronie farmer.pl, gdzie jest ważna informacja, nie tylko zresztą na tej stronie, gdzie Europa jest przed dylematem, jeżeli chodzi o brak paszy. Tak, wiadomo, jest konflikt zbrojny na Ukrainie. Ukraina, dostawca wielu ważnych, potrzebnych, nie przedmiotów, tylko surowców, produktów raczej, tak, gdzie na przykład tymi produktami są właśnie pasze. Tak, brak pasz, ubój zwierząt, ceny w górę, bądź też właśnie problemy nie tylko z paszami, bo zobaczcie też proszę, że cena nawet saletry w roku 2020, saletra jest używana najczęściej na gospodarstwach rolnych, w 2020 roku saletra kosztowała za tonę 1120 zł. A zobaczcie, ile kosztuje 2 lata później. 2 lata później pewnie coś koło 6 tysięcy. 6 tysięcy. W 2 lata saletra zrobiła 300%. Ludzie mówią o tym, żeby kupować bitcoina i tak dalej, a tu 2 lata na saletrze jest 300%. Również rozmawiałem osobiście z osobami, które farmy posiadają. Nieduże, nie małe, takie i takie. I patrząc na to, co się dzieje aktualnie, możliwe, że przed nami, jeżeli chodzi w ogóle o ceny na przykład pszenicy, to powrót do poziomu 1300 jest jak najbardziej możliwy, a zobaczcie na cenę kukurydzy, jak ta cena jest wysoko względem na przykład roku 2020, gdzie byliśmy tutaj w zakresie 300, 400, a teraz już jesteśmy przy zakresie 750. Ale oczywiście nie ma co tego wszystkiego się zbytnio bać, ponieważ jak wiecie, tutaj ostatnio na tym wzroście ceny ropy, o którym tu informowałem w okolicach 15 marca, zarobiliśmy. Też pozycję ostatnio pokazywałem w poprzednim nagraniu. Więc to, że ceny wzrastają, nie oznacza, że to będzie coś złego, bo zależy, czy z tego skorzystamy. Więc pamiętajcie też, że można z tych ruchów naturalnie korzystać, co Wam też pokazuję. Tak jak teraz może będzie obniżka cen ropy, to też można na tym ruchu spadkowym oczywiście zarobić. Ok, za nami tak, ropa, bitcoin, dolar złotówka, dobra, stopy procentowe, co nieco tutaj wspomniałem, ceny, no niestety żywności pójdą w górę, dalej, typu właśnie podstawowe rzeczy, typu chleb, pieczywo, dalej idąc jeszcze makarony, wszystko co jest związane właśnie z w ogóle mięso i tak dalej. No do tego jeszcze aktualna inflacja. Obawiam się, że w tym momencie jest coś, co nazwałbym squeezem. Jeżeli chodzi o Polskę, to może trochę nas to zahaczyć bardziej, dlatego że zobaczcie, że z jednej strony jest inflacja, z drugiej strony ceny idą bardzo w górę przez niedostępność. Z drugiej strony jeszcze dochodzi do tego to, że będzie zaraz coraz mniej możliwe, że mieszkań wolnych na wynajem. Do tego jeszcze do nas, do Polski, z naszej prawej strony ze wschodu przychodzi bardzo dużo osób właśnie z Ukrainy, które też będą pracować, tak?
Więc to może, nie musi, tylko daję to jako taką luźną myśl, może też być to taka sytuacja, gdzie te osoby będą pracowały za część z nas, tak? I część osób zatrudni osobę właśnie z Ukrainy, część zmieni w ogóle branżę, część osób straci pracę i co wtedy, tak? Będzie i inflacja, i wysokie ceny, i niedostępność, i jeszcze może problem, załóżmy, z wykonywaniem niektórych zawodów przez zbyt duży nadmiar nowych osób, które mają właśnie umiejętności w różnych dziedzinach, tak? Bardziej poprawnie politycznie tego nie potrafię powiedzieć. <laughs> A to wiecie, nie chcę, żeby ktoś tam myślał, że jestem po tej czy po tej stronie, po prostu daję swoje takie przemyślenia, gdzie no niejednokrotnie one się sprawdziły, stąd też czym się teraz dzielę, tak, bo czy jakieś to były, wiecie, dołki, jeżeli chodzi o ceny, czy ten szczyt ostatni na ropie, tak, też go tutaj wyhaczyliśmy i cena wróciła, czy ostatni dołek też go wyhaczyliśmy. Więc teraz jak patrzę na to wszystko, to stopy procentowe, no przed nami jest niestety dalszy poziom, dalszy, wiemy gdzie pójdą dalej stopy procentowe. Ceny, jeżeli chodzi o zboża, no niedługo będzie znów powrót. Warto się zastanowić i z tego skorzystać, żeby się nie bać, więc korzystajcie z tego, co udostępniam, tylko pamiętajcie, żeby oczywiście robić to bezpiecznie. I też, kochani, pamiętajcie proszę, że od 21 do 23 marca, czyli już od dnia jutrzejszego, od poniedziałku, będą ze mną live'y. Wszystko o tych live'ach jest w linku pod tym filmem, który oglądasz. Wystarczy ten link kliknąć, zapisać się i tam będę mówił właśnie o samych konkretach, o schematach, o etapach, o tym, jak można tym wszystkim po prostu skorzystać. Tak, co z tego, że cena ropy rośnie, jak można na tym dodatkowo jeszcze zarobić i mieć na nadwyżkę i jeszcze dodatkowo pieniądze. Tak, co z tego, że żywność będzie droższa, skoro można na tych wzrostach żywności zarobić poprzez ustawianie pozycji pod właśnie te wzrosty cen, tak? I zarobić na tą żywność i jeszcze dodatkowo. W trudnych czasach powstawało wiele fortun i też to nie jest tak, że trudne czasy będą dotyczyły każdego, tylko będą dotyczyły osób, które się na nie nie przygotują. Zresztą ostatnio w wywiadzie z Philem o tym też wspominaliśmy, co zrobić i tak dalej, takie rady na trudne czasy. Dobra, bo się rozgadałem. Życzę Wam, kochani, wspaniałego weekendu, a raczej końcówki, bo już dzisiaj niedziela. Więc życzę Wam wspaniałego weekendu. Wybaczcie dzisiaj za jakieś tam pomyłki, ale 3/4 dnia spędziłem na działce. Musiałem się po prostu zresetować, <laughs> więc troszeczkę też jestem... Dobra, nieważne. Dobrego weekendu, kochani. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj i słyszymy się już jutro o 20 na live'ie, czyli poniedziałek. Do usłyszenia. Cześć.